Zjeżdżalnia, jak się dowiedziałem, tutaj ta, którą mamy tutaj, kosztuje 5 zł za 5 minut, żeby dziecko mogło wyjść sobie tu na górę i zjechać po prostu z takiej ślizgawki. O, dziewczynka jedzie, a mamusia zapłaciła 5 zł. Tu widzimy, dzieci się stoją w kolejce, czekają, muszą butki zdjąć i się zabawiają. O, dzień dobry, widzimy tutaj posła, prawda, który przyjechał odwiedzić nas w Ołpinach.
Z życzeniami dla rolników. Myślę, że ten rok, nie wiem, to znaczy on jest ładny dzisiaj, ale dla rolników to nie jest specjalnie będzie udany rok. Jaki rząd, takie ceny płodów rolnych.
<laughs> No właśnie. Także miejmy nadzieję, że w przyszłym roku będzie lepiej. Ja tu między innymi zapytałem, ile kosztuje ta zjeżdżalnia. Otóż okazuje się, że 5 zł za 5 minut, żeby dziecko mogło się...
To strasznie, strasznie duże.
Straszne duże ceny. Po pierwsze, no to biznes, ale po drugie, ja myślę, że dobrze by było, gdyby wójt na przykład raz do roku zafundował dzieciom za darmo zjeżdżalnię.
To jest biznes.
Mógłby opłacić, prawda? <laughs> Co poseł o tym myśli? Czy to...
Najpierw wójt zjedzie, potem poseł zjedzie i poseł zafunduje resztę. I zaczynamy zabawę za darmo od zjeżdżalni tutaj.
Tak jest.
A na samym początku posadził cały rząd, żeby sobie zjechał.
Żeby zjechali po prostu, tam gdzie należy.
I odjechali.
<laughs> Dziękujemy na razie, do zobaczenia później. Godzina 4:20, zbliża się orkiestra Dęta. Skąd Państwo jesteście? Z Ołpin czy z Żurowej? Ach, to orkiestra Dęta, znana orkiestra z Żurowej. Przyjechali do Ołpin, będą nam tu grać.